Uzbrojenie z Polski wyjechało, na zakup nowego pieniędzy brakuje. Panie redaktorze, łatwo jest robić zapowiedzi, trudniej jest dotrzymać zobowiązań.
Tę zapowiedź jedną.
Z jednej strony słyszymy zapowiedzi o wielkich wydatkach, z drugiej strony z wewnątrz Ministerstwa Finansów, z wewnątrz Ministerstwa Obrony wypływają dokumenty, które wskazują na trudność w finansowaniu już zakontraktowanych programów. Natomiast jestem też przeciwny i uważam, że to, na co zasługuje minister Romanowski i my wszyscy jako Polacy, to jest szybkie, sprawne postępowanie sądowe, a więc na przykład pierwsza rozprawa za 2 tygodnie, a nie za 2 miesiące czy za 2 lata.
Zamieszanie ponownie nawiedziło naszą scenę polityczną, dlatego właśnie pomówimy dzisiaj o kilku kolejnych problemach naszego państwa. Pomówimy o politycznych łapankach, zastanowimy się nad tym, dlaczego Polska niewiele zmieniła się od PRL-u i dowiemy się, czemu wyborcy obrazili się na Konfederację. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu radę dla Bosaka. 1, 2, 3, napisane? No to lecimy. Marcin Romanowski, były wiceminister sprawiedliwości, został niedawno zatrzymany przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego w ramach śledztwa dotyczącego nadużyć finansowych związanych z Funduszem Sprawiedliwości. Zatrzymanie miało miejsce w związku z zarzutami o korupcję i nieprawidłowości finansowe, które obejmowały m.in. przekroczenie uprawnień oraz działanie na szkodę Skarbu Państwa. Romanowski, jako odpowiedzialny za nadzór nad funduszem, miał dopuścić się działań, które prowadziły do nadużyć i malwersacji środków publicznych. Prokuratura postawiła mu 11 zarzutów, w tym o udział w zorganizowanej grupie i przekroczenie uprawnień służbowych. Wiele osób nie zgadza się jednak z tym, że działania władzy miały swoje uzasadnienie.
Ja mam wrażenie, że władza chciała zrobić polityczną pokazówkę przed społeczeństwem. Oni nie mają za bardzo <laughs> sukcesów, którymi mogliby się pochwalić, ani na polu społecznym, ani gospodarczym, ani rozliczania nieprawidłowości u poprzedników. I zrobienie takiego medialnego zatrzymania, że do kogoś przychodzi ABW, są kamery i tak dalej, to jest najprostsze. Natomiast no tak, i no władza, prokuratura, no przecież prokuratura jest częścią aparatu władzy.
No ale to robi prokuratura. Pan mówi władza.
Przecież wbrew zapowiedziom o odpolitycznieniu prokuratury mamy większe upolitycznienie, czy takie samo jak zapisu.
Poza nazwiskami chyba niewiele się zmieniło. Nie możemy zatrzymywać ludzi tylko dlatego, że są o coś oskarżeni. Jeżeli nie ma powodu, by sądzić, że człowiek ten stwarza zagrożenie lub może uniemożliwiać prowadzenie dalszych procedur, to nie ma podstawy do aresztu, a wygląda na to, że sam chciał się oddać w ręce władz.
Poseł Romanowski, przypomnijmy, po tym jak Sejm mu zdjął immunitet, pojechał do prokuratury w piątek i powiedział: bierzcie mnie, stawiajcie zarzuty, przesłuchujcie. No ale prokuratura nie chciała. No to zaczekali do poniedziałku, żeby przysłać do niego ABW. To jest grubymi nićmi szyta jakaś taka socjotechnika, i która zasługuje wyłącznie na pogardę. Jest wstydem dla państwa polskiego, że ktoś, kto akceptuje takie metody, kieruje Ministerstwem Sprawiedliwości.
Z drugiej strony.
Wiedział, co go czeka po głosowaniu, które odbyło się w Sejmie. Wszystko było jawne. Czemu więc go nie wysłuchali?
Ułatwił pracę naszym służbom. Nie trzeba było go ścigać, łapać. Dobrowolnie pokazał się na przesłuchaniu, dając jednocześnie do zrozumienia opozycji, że chyba wie, czego może się spodziewać. Tutaj nie chodzi jednak wyłącznie o to, by rozstrzygnąć kwestię potencjalnych nadużyć. Chcą zorganizować szopkę i to właśnie miało miejsce. W Polsce jest wiele spraw, którymi należałoby się zająć na poważnie. Zamiast prowadzić porządne śledztwa, doprowadzać je do końca i rzeczywiście udowadniać obywatelom, że mieli rację co do nielegalnych działań za czasów Prawa i Sprawiedliwości, wyprawiają jakiś spektakl ku uciesze tym, którzy procesów legislacyjnych nie rozumieją i nie zdają sobie sprawy z tego, że nie są one przeprowadzane obecnie prawidłowo. Mają przypuszczalnie ogromne pole do popisu, z którego w zasadzie nie korzystają.
Polski. Ja uważam, że sposób postępowania z publicznymi pieniędzmi był zły i to wszystko powinno zostać zbadane przez sąd. Jeżeli doszło do przestępstwa, a to jest zawsze jakby delikatna rzecz, która zależy od, powiedzmy, granica pomiędzy tym, czy coś było nieetyczne, czy było przestępstwem, bywa trudna do określenia dla kogoś, kto nie zna dokumentów.
Mhm.
Ja nie widziałem dokumentów, jak oni robili dokumenty w Funduszu Sprawiedliwości.
Ale chce pan powiedzieć, że domaga się pan sprawiedliwości, co by nie było.
Ja bym chciał, żeby urzędnicy ponosili odpowiedzialność za nadużycia, łącznie z ministrami. Uważam, że nadużycie było poprzez rozdawanie po uznaniu tych pieniędzy, nie ze względu na interes publiczny, tylko ze względu na interes partyjny. Mi się to nie podoba. Natomiast jestem też przeciwny i uważam, że to, na co zasługuje minister Romanowski i my wszyscy jako Polacy, to jest szybkie, sprawne postępowanie sądowe, a więc na przykład pierwsza rozprawa za 2 tygodnie, a nie za 2 miesiące czy za 2 lata. Zakończenie tej sprawy prawomocne w ciągu niecałego roku, a nie w ciągu 12 lat. To jest to, czego chcemy.
To nie tak, że nie powinni rozliczać. Należałoby potraktować jednak tę kwestię z należytą ostrożnością i drobiazgowością. Prowadzą śledztwa miesiącami, a następnie zatrzymują człowieka przy obecności hordy mediów na nie wiadomo jakiej podstawie. Zdaje się, że wracamy do starych czasów, o ile cokolwiek się zmieniło na przestrzeni lat. Pozornie może Polska wygląda inaczej. Intensywnie się rozwijaliśmy, stawaliśmy się bardziej zachodni i nowocześni. Pewne rzeczy pozostają jednak bez zmian. Dokładnie tak, jak na dalej przerażająco niskim poziomie znajduje się nasze przygotowanie w zakresie bezpieczeństwa.
Produkujemy, jakie mamy warsztaty remontowe dla czołgów, wozów, jakimi wozami jeździ polski żołnierz, na jakich s***ach trenuje, ile sztuka polski policjant, jaki jest cykl szkolenia polskiego oficera czy podoficera. Proszę to wszystko przeanalizować i wtedy jeszcze raz wrócić do stwierdzenia, czy my mamy problem, czy nie mamy problemu. Moim zdaniem,
Chodzi o wypełnienie zobowiązań, jak chodzi o przeznaczanie pieniędzy, a co się dzieje?
gdyby nie amerykańskie zaangażowanie w szkolenie polskiego wojska i w jego modernizację po komunizmie, to my moglibyśmy być w zupełnie innym miejscu. Prawda jest taka, że często pod presją zewnętrzną, natowską, W Polsce różne rzeczy są poprawiane, a tam, gdzie nie ma tej presji, tam kwitnie PRL po 30 latach od upadku PRL, czyli po prostu brak odpowiedzialności, zdekapitalizowane obiekty, absurdalne procedury, biurokratyzm, ludzie nie zajmujący się pracą w terenie, tylko za biurkiem.
Jesteśmy silnym narodem, bardzo skutecznym w dążeniu do celów i stawianiu się potencjalnemu wrogowi. Na co dzień nie jesteśmy tak zżyci, ale kiedy pojawia się zagrożenie, jesteśmy w stanie się zrzeszyć i współpracować z taką intensywnością i zaangażowaniem jak mało kto. Choć jest to krótki stan, to z reguły ostatecznie wychodzimy na tym dobrze. Nawet jeżeli ma nam to zająć 100 lat, to postawimy nasz kraj z powrotem na nogi. Czemu więc mimo tego, że historia tak wiele razy dawała nam do zrozumienia, że geopolityka nie jest nam przychylna, nie jesteśmy przygotowani? Czemu dalej zaniedbujemy swój potencjał i uzależniamy się względem naszych sojuszników z nadzieją na to, że ktoś inny sprowadzi na nas w razie problemów zbawienie? Niczego się nie uczymy, a może nieustannie dajemy się oszukiwać? Nasza sytuacja jest dość paradoksalna, biorąc pod uwagę to, jak dużo wydajemy na nasze przygotowanie na czarną godzinę, wiele z perspektywy naszych możliwości i potencjału. Koniec końców mamy jednak dość mało. Ciągle stawiamy poprzeczkę wyżej, a cel dalej jest odległy.
Polska przeznacza 4% PKB na obronność, to wiemy, a w 2025 roku ma wydać 5% PKB. Jak pan odbiera te zapowiedzi?
Panie redaktorze, łatwo jest robić zapowiedzi, trudniej jest dotrzymać zobowiązań.
Tę zapowiedź jedną.
Z jednej strony słyszymy zapowiedzi o wielkich wydatkach, z drugiej strony z wewnątrz Ministerstwa Finansów, z wewnątrz Ministerstwa Obrony wypływają dokumenty, które wskazują na trudność w finansowaniu już zakontraktowanych programów. A to, co słyszę,
To było wcześniej. Później szef MON-u powiedział, nie będzie żadnych cięć.
nie wierzę politykom.
Powiedział polityk.
Wierzę, no i jakby wiem, o czym mówię. Wiem, o czym mówię i zachęcam, żeby tak podchodzić. Oczywiście politycy rządu nigdy nie przyznają się w obecnej sytuacji do cięcia wydatków na obronność. Natomiast proszę porozmawiać z żołnierzami. Nie mają na strzelania. Uzbrojenie z Polski wyjechało, na zakup nowego pieniędzy brakuje.
Być może byłoby łatwiej, gdybyśmy na ten przykład zaczęli wydawać te środki skutecznie i w sposób przemyślany, z otwartymi oczami na to, co może przynieść jutro. Wszystko, co ma miejsce w naszym kraju, jest ciągiem następstw.
Czemu żołnierze czy funkcjonariusze w innych służbach muszą się użerać ze swoimi przełożonymi, żeby zgodzili się chociaż na to łaskawie, żeby oni różne rzeczy, które sami kupili, wykorzystywali w swoim codziennym wyposażeniu czy umundurowaniu? Przecież to jest jakiś taki absurd, w którym my żyjemy, że ciężko się z tym pogodzić.
Wydajemy pieniądze, kupujemy drogi sprzęt z zagranicy dość niskiej jakości, świętujemy sukces i znowu nie mamy pieniędzy nawet na względnie drobne wydatki, nie produkujemy wystarczająco na własną rękę.
Zasilamy cudze gospodarki, przynosząc im korzyści, nabywając nierzadko sprzęt, którego i tak nie planowaliby użyć. W ostatecznym rozrachunku jesteśmy bez pieniędzy, bez własnej produkcji i z bardzo niskim jakościowo sprzętem, przez co wypadamy i tak względnie średnio na arenie międzynarodowej. Nasze miejsce w statystykach rośnie, ale mogłoby być wyższe, gdyby nie to, że nie korzystamy z naszych pełnych zdolności. Wielu z nas pokłada więc nadzieję w opozycji, która także podejmuje dzisiaj dość kontrowersyjne decyzje, chociaż niekoniecznie w odniesieniu do naszej obronności. W Parlamencie Europejskim powstała nowa grupa polityczna o nazwie Europa Suwerennych Narodów, która skupia partie o poglądach skrajnie prawicowych. Grupa liczy 25 europosłów, co czyni ją najmniejszą frakcją w Parlamencie Europejskim. W skład grupy wchodzą partie z różnych krajów europejskich, w tym niemiecka Alternatywa dla Niemiec, bułgarskie Odrodzenie, francuska Rekonkwista, słowacki Ruch Republikański, węgierski Ruch Naszej Ojczyzny, litewski Związek Narodu i Sprawiedliwości, czeska Partia Wolność i Demokracja Bezpośrednia oraz część polskich europosłów z Konfederacji. Konfederacja podzieliła się w kwestii dołączenia do tej grupy. Trzech europosłów Konfederacji dołączyło do frakcji, podczas gdy trzech innych zdecydowało się tego nie robić.
To ma plusy i minusy. No. Plusem jest to, że się nie ponosi konsekwencji politycznych czy wizerunkowych tego, z kim się współpracuje. Minusem jest troszeczkę mniej pieniędzy, troszeczkę mniej możliwości występowania. No i brak takiego własnego środowiska politycznego, w którym robi się ten cały międzynarodowy networking, tak? Natomiast moim zdaniem partnerów do networkingu trzeba mądrze sobie dobierać. Ja się już obracam w tym międzynarodowym środowisku politycznym <laughs> chyba można powiedzieć, że ze 20 lat i poznałem te różne partie eurosceptyczne, narodowe, konserwatywne, wolnościowe, skrajne i umiarkowane, pełne spektrum i nam w Ruchu Narodowym tych kontaktów nie brakuje. Uważamy, że trzeba partnerów dobierać ostrożnie i trochę patrzę z przykrością na tą falę krytyki, która popłynęła po tej decyzji o sojuszu z AfD. Wydaje mi się, że wielu polskich wyborców po prostu tej decyzji nie rozumie.
Decyzja o dołączeniu do grupy z AfD spotkała się z krytyką ze strony niektórych polskich polityków, którzy zwracają uwagę na kontrowersyjne stanowisko AfD w kwestiach takich jak granice Polski czy podejście do historii. Oczywiście można zrozumieć ich decyzję. Chodzi o to, by mieć większą szansę na przebicie się. Czy jest to jednak sprawiedliwe wobec Polaków, kiedy mowa o politykach, którzy mieli sprzeciwiać się populistycznym rozwiązaniom? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!